Cześć, tutaj Ezyxx. Dzisiaj gramy sobie w Unboxing Simulator. Jest to pierwszy dzień <clears throat> zbierania na BOX LAND, czyli na najlepszą mapę. Sorry, bo w sensie yy, możliwe, że większość z was grała już w tą grę. <clears throat> I tak, yy, jak coś to mam lizaka w gębie i nie zwracajcie na to uwagi, że tak dziwnie mówię, ale yy, też jak klawiatura by wam przeszkadzała, no to przepraszam bardzo. I tak. Mm. Miałem coś mówić, ale zapomniałem już. I tak, jest to pierwszy dzień zbierania na najlepszą mapę, czyli jest to BOX LAND. No i co? Idziemy na górę. Czekajcie chwilę, zaraz wrócę, bo nie wytrzymam z tym lizakiem. <clears throat> Jestem, przepraszam. Dobra, czyli już idziemy. Kurde. Ale mnie ta lampka wkurza. Mm. Dobra. Jestem gotowy. Jakby przygo... Dobra. Mogę już y, kontynuować nagrywanie. Czyli idziemy na górę. Otwier- to jest moja taka ulubione miejsce do zbierania. Jak chcecie, to oczywiście możecie pominąć. Ja wam, ja wam y, jakby... Ja wam pozwalam, jak chcecie, oczywiście. Jak, jak, jak chcecie, jak otwieram boksy, no to proszę bardzo. Ja możliwe, że to przyspieszę, albo nie. Nie, w sumie nie będę przyspieszał. Także zobaczymy, ile w dzisiejszym odcinku uda nam się nazbierać pieniądzów. <clears throat> Na razie zaczęliśmy od siedemdziesięciu sześciu chyba, czy tam siedemdziesięciu siedmiu, a potrzebujemy dziewięćset pięćdziesiąt. Także no, trochę, trochę, trochę sobie tu posiedzimy, posiedzimy na pewno z kilka dni. <clears throat> Jak, jak chcecie, to y, mogę więcej filmów robić z Unboxing Simulator, jeśli lubicie tą grę. Jeśli... Przepraszam. Jeśli chcecie, to mogę więcej z tego nagrywać. <clears throat> No tak, no to rozwalamy. I już mamy osiem, a no tak, tego zrobiłem. Questa dwa S X V.
Chwila. I co tu się stało? Co to jest? Chwila. Mm. Pakiet. Ej! Co jest? Patrzcie! To jest ten kwiatuszek i na play... Okej. Nie, dobra. Ja się dopiero teraz o tym dowiedziałem, czyli <clears throat> enchantujemy dwieście. Wow. Dobra, to idziemy na górę w takim razie. Oczywiście, jak mnie, mnie w tej grze bardzo łatwo, w sensie, no, ja w to cały czas gram. I właśnie wczoraj dobiłem sto tysięcy boksów. Oczywiście nie na nagraniu, bo ja no, ostatnio sobie długą przerwę zrobiłem. Po prostu. Także no. Słońce mi tu wali, kurde. Dobra. Kurde, niewygodnie mi jest. Chwila. Przepraszam was bardzo za to, co ja odwalam, ale po prostu jest mi niewygodnie. Ja sobie poprawiam stanowisko. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Czyli... Yy, no, okej. Zacięło się, okej. Halo. Dziękuję bardzo. Okej, dobra, to mi się dalej nagrywa. Eee, super. Teraz nie będziecie nic widzieć, widzieć, sorry. No ale po prostu mnie z gry wywaliło. No. Dobra. <clears throat> Czyli... Dobra. Już minuta, czy tam dwie w dupę. Przepraszam. No ale dobra. No to rozwalamy dalej. Small gift. Jakoś nie wiem, jakoś wczoraj mi się szybciej zarabiało ten hajs.
osiemdziesiąt dwa. No, mega duży progres. Mega, mega duży. A zaraz idę coś sprawdzić. Chyba jeszcze to rozwalę. I ile kosztuje ten? sto czterdzieści. <clears throat> Okej. No to idziemy dalej. No nie, dobra. Jak coś, to ja nic nie będę wycinał, więc wy po prostu możecie sobie to pominąć. Jeśli chcecie się zanudzać moim próbowaniem wejścia na górę. W sumie to wasza decyzja. Dobra, no to idziemy. Chyba tak wolno się zarabia, dlatego, bo mam taką słabą broń. Możliwe, że tak. <clears throat> Ale jak, jak chcecie, to mogę zrobić taką serię z Unboxing Simulator, e, gdzie będę otwierał, nie wiem, gdzie w ogóle będę robił e, wszystko z un-, taka se-, no. Przepraszam. Tak wiem, nie, e, nie. Przepraszam za, y, za to, że nie mogę się wysłowić po prostu, bo ja się nie urodziłem w Polsce i jakby... Chwila, muszę, muszę, muszę pomyśleć trochę na co mam powiedzieć, czyli tak. Mogę zrobić taką serię z Unboxing Simulator, y, no, ze wszystkiego, czyli na przykład jak wbijam tą mapę, albo jak będę otwierał jakieś pety, albo jak będę zdobywał jakieś mityczne czapki, albo jakieś takie wiadomo, jakieś takie pierdoły. Jak chcecie, no to napiszcie w komentarzach hashtag unboxing. Hech. <clears throat> No, ten, teraz jak się zaśmiałem, to w ogóle ten śmiech nie miał sensu. Nie miał sensu. Nie, ja nawet sam nie wiem. Ja zawsze na nagrywkach mówić nie umiem. Przepra- przepraszam was. Nie wiem, ile razy w tym odcinku powiem przepraszam, ale przepraszam. Także no. Po prostu <clears throat> Też nie wiem, kiedy się zatnę. Nie wiem, w sensie nie wiem, ile razy się zatnę. Zawsze tak to z rodzeństwem gadam. Po prostu wyśmienicie. O teraz i, i... No i właśnie już się zaciąłem. Wiecie, o co mi chodzi chyba. Dobra, czyli wbiłem, nie wiem, z trzy S X czy tam cztery S X V. Idzie mega wolno. No dobra, otwieramy. Jakoś nie za szybko, ale idzie jakoś. <clears throat> Nie wiem, możliwe, że ten film... Yy, ten film może chwilę potrwać. Już trwa dziesięć minut. No i spadłem. Znaczy, dobra. Nie wiem, możliwe, że jeszcze w tym odcinku wbijemy dziewięćdziesiąt S X albo sto. Nie, możliwe, że wbijemy sto, ja się zamknę. A wy po prostu oglądajcie. I możliwe, że to przyspieszę. No nie wiem, dobra, przyspieszę to. Przyspieszę. Przyspieszę, tak. Dobra, no to widzimy się za chwilę. Chociaż... No w sumie to dopiero dziesięć minut. Mamy dziewięćdziesiąt, jeszcze dziesięć. Nowej broni dzisiaj nie kupię, niestety. Mam sto tysięcy, sto trzydzieści tysięcy, sto trzy tysięcy trzysta. <clears throat> Ile mi dymki? W sumie dwa, a dwa to mało. <clears throat> Ciekawe, czemu w tej grze gra aż tak dużo Rusków. Czy tam, nie wiem, to są Ukraińcy czy Ruscy. Nie wiem. Mi to się wydaje, że Ruski są.
I tak, dzisiaj wbijemy te sto S X V i może, że, może poza nagrywkami jeszcze coś powbijam. Także no. Yy, w następnym odcinku, nie wiem. Teraz poza nagrywkami może wbiję następne sto, a w następnym odcinku może wbijemy następne sto. Chociaż... Albo dobra. Może jeszcze na nagrywce kupię tą broń. Tylko że po prostu cięcie zrobię. Także jak dobijemy sto, to robię cięcie i wtedy kupujemy broń. W sensie, wiecie, dobiję te czterdzieści. No i kupię broń na nagraniu. Także jeszcze dzisiaj, jeszcze teraz kupię tą broń. Możliwe, że dzisiaj zrobię dwa odcinki. Także <clears throat> no. To zaraz wbijemy tą stówę jeszcze. Yy, te cztery S X V. Ja nie lubię wymawiać jakiejś długiej tej, na przykład S X V. Nie lubię tak wymawiać tego trochę. Tak cały czas i cały czas i cały czas. Jest trochę wkurzające. <clears throat> Ile ty, ile tu prezentów rośnie? Dwa. Cztery. Jeszcze trzy czapki. Dwie. Trzy, dobra. Yy, cyk, dwieście szesnaście. Dobra. Yy. Dobra, nie. Tu se będę otwierał boksy, bo... Albo dobra, nie, bo tam są bardziej zgromadzone na górze. No to idziemy na górę w takim razie. O.
Czyli jak dobijemy te sto, to robię cięcie. <clears throat> No, następny gift. X D. Co tu się stało? Na przykład patrzcie to. Ten, ten prezent wchodzi pod ziemię normalnie. W sensie... Wiecie, o co mi chodzi, jakby każdy boks wchodzi pod ziemię i wychodzi z ziemi, ale ja jestem to taki rypnięty. Ja, ja w sensie jestem... Dobra, mamy sto. Wiecie co, już dalej mi się nie chce tego robić. Mamy sto dwadzieścia jeden S X i na, na tyle koń-, kończymy na dziś. Eee, możliwe, że jeszcze odbierzemy sobie skrzynię. Nie wiem, czy w ogóle jest. <clears throat> O, dobra, można odebrać, no to odbieramy. I jak będziemy mieli czterdzieści, no nie mamy czterdzieści, czyli ta skrzynia daje dziesięć S X. Bardzo dziękuję za oglądanie, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie więcej Unboxing Simulator, także żegnamy się i widzimy się w następnym odcinku.